Easy, Basim. Breathe.
Cykl Assassin's Creed ma już 16 lat. Z jednej strony trudno w to uwierzyć, bo człowiek czuje, że grał w pierwszą część całkiem niedawno. Z drugiej strony seria o skrytobójcach ma już ze 100 odsłon i tak przekombinowaną fabułę i rozgrywkę, że już do końca nie wiadomo, czym właściwie jest Assassin's Creed. Zdali sobie z tego sprawę nawet twórcy i najnowsza część cyklu została zapowiedziana jako powrót do korzeni. Czy Assassin's Creed Mirage rzeczywiście przypomina starsze odsłony serii? Assassin's Creed Mirage to 13. duża odsłona serii zapoczątkowanej w 2007 roku przez Ubisoft. Tytuł rozpoczął swój żywot jako rozszerzenie do Assassin's Creed Valhalla, koncentrujący się na jednej z pobocznych postaci z tamtej produkcji. Jednak koniec końców Mirage to osobna, pełnoprawna gra starająca się połączyć nowe elementy z klasyczną rozgrywką z wcześniejszych odsłon serii. Akcja gry rozgrywa się w dziewięciowiecznym Bagdadzie, gdzie kieszonkowiec o imieniu Basim z powodu dramatycznej sytuacji dołącza do tajemniczego bractwa skrytobójców. Mężczyzna wykonuje misję dla bractwa, starając się jednocześnie rozwiązać zagadkę zdarzenia, które sprowadziło go na ścieżkę walki z tajemniczymi heretykami. W tle mamy oczywiście wydarzenia historyczne i całą masę science fiction powiązaną z zagmatwaną historią świata prezentowaną nam przez cykl Assassin's Creed. Wszystkie dziwaczne, fantastyczne elementy serii nadal tu występują, ale nie rzucają się w oczy tak bardzo jak w niektórych innych grach tej marki. Niestety mimo tego całość nie porywa pod względem fabuły i postaci nie są zbyt ciekawe. Basim ma być tragiczną postacią, bo jego ambicja przyczyniła się do krwawej tragedii, ale nie wyszło to jakoś specjalnie dobrze. Podobnie jest z resztą postaci, które przewijają się przez ten tytuł. Znacznie ciekawsze jest miejsce, w którym rozgrywa się Assassin's Creed Mirage. Bagdad ze Złotego Wieku Islamu jest fascynujący i pełen tajemnic. Twórcy umieścili w grze sporo informacji na temat tego miejsca i epoki i jak dla mnie te rzeczy są znacznie ciekawsze od samej fabuły tytułu.
That person looks
Assassin's Creed Mirage, podobnie jak większość gier serii, jest tytułem przygodowym z akcją rozgrywającą się w otwartym świecie, gdzie wcielamy się w członka Bractwa Skrytobójców działających w imię dobra i sprawiedliwości. Wykonujemy serię misji, by poznać cele rywalizującej organizacji, która jest zagrożeniem dla świata. Zabawa polega na podsłuchiwaniu, śledzeniu, okradaniu i zabijaniu celów, by pozyskać informacje o głównych członkach spisku, który chcemy zatrzymać. Obok tego mamy sporo parkurów w ciasnych uliczkach dawnego Bagdadu. Typowa misja opiera się tutaj na rekonesansie za pomocą naszych magicznych mocy lub korzystając z latającego kompana. Później na bazie zebranych informacji docieramy do naszego celu i albo go ubijamy, albo z nim rozmawiamy, w zależności od tego, kim dana osoba jest. Z przeciwnikami możemy walczyć lub wykańczać ich z ukrycia za pomocą naszego ostrza asasyna. Jest też oczywiście opcja mistrza skradanek, gdzie po prostu przemykamy po ulicach Bagdadu niczym cień i nie musimy wykańczać nikogo poza celem naszej misji. W moim wypadku znaczna część zabawy to siedzenie w krzakach lub na dachu i czekanie, aż samotny wróg odwróci się do mnie plecami. Po wykończeniu go posuwam się trochę naprzód i czynności powtarzam aż do zobaczenia napisów końcowych. Mirage reklamowane jest jako swego rodzaju powrót do korzeni serii. Tytuł ma bardziej przypominać skradankę koncentrującą się na wymyślnych zabójstwach naszych celów. W grze pojawiają się nawet stroje i uzbrojenie z Prince of Persia, by przypomnieć nam, że cała marka rozpoczęła swój żywot jako odsłona cyklu o księciu władającym piaskami czasu. Można powiedzieć, że Ubisoft chce nas przekonać do tego, że Assassin's Creed Mirage będzie tytułem w starym stylu. W jakim stopniu to się udało? Wynika to z tego, że nasza postać nie jest już takim mocarzem z boskimi umiejętnościami, jak miało to miejsce w starszych grach. Przez to starcia są trochę trudniejsze i mniej widowiskowe. Do tego mamy więcej okazji do skradania i planowania zabójstw naszych celów. Zazwyczaj pojawia się przynajmniej kilka sposobów na wykończenie ofiary. Nie jest to może poziom ostatnich gier z cyklu Hitman, ale i tak mamy całkiem sporo opcji. Te dwa elementy sprawiają, że skradanie się jest bardziej opłacalne i ciekawsze od typowej walki w zwarciu. Chociaż spokojnie można grać też w wariancie maniaka machającego mieczem, jeśli ktoś ma taką ochotę. Zwłaszcza na niższych poziomach trudności, gdzie parowanie ataku i kontratak wystarczą do zabicia 99% napotkanych wrogów. Jednak w ogólnym rozrachunku poprzez brak supermocy i to, że nasz ekwipunek to taktyczne gadżety jak gaz dymny, ogłuszające pułapki czy rzucane ostrza, zachęcony byłem do grania w bardziej wstrzemięźliwy sposób. Nie wiem, czy tak będzie w przypadku każdego gracza, ale mi momentami przypominało się właśnie to, jak grałem w pierwszą część tej serii. Dlatego wydaje mi się, że udało się przywrócić chociaż odrobinę z dawnego ducha Assassin's Creed. Dla mnie to w zupełności wystarczy. Assassin's Creed Mirage bazuje jednak na szkielecie ostatnich trzech odsłon serii, dlatego mamy tutaj system ekwipunku z ulepszaniem poszczególnych rzeczy, zbieranie masy przedmiotów i drzewko umiejętności. Elementy te nie wpływają jednak zbytnio na rozgrywkę. Bronie i stroje są poukrywane w specjalnych skrzyniach i spokojnie można grać, nie zawracając sobie nimi głowy.
Zrezygnowano ze zdobywania punktów doświadczenia dla odblokowywania kolejnych poziomów postaci. Powraca system niesławy, gdzie za nasze występki jesteśmy ścigani i musimy wręczać łapówki lub niszczyć listy gończe, by nie atakował nas każdy strażnik w mieście. Powraca również struktura misji Black Box z Assassin's Creed Unity, przez co możemy zabijać główne cele na kilka sposobów. Wydaje mi się także, że ze względu na strukturę miasta powraca parkour i sporo akrobatycznych sztuczek związanych z bieganiem po dachach i pomiędzy budynkami. Mam wrażenie, że wraz z rozległymi terenami nowszych gier ten element był raczej w tle rozgrywki. W przypadku Mirage biegania i wspinania się po budynkach było naprawdę dużo. Nowością jest natomiast Assassin Focus, czyli specjalny pasek, który po naładowaniu pozwala nam na wykonanie serii zabójstw na przeciwnikach. Przypomina to podobną funkcję z Ghost of Tsushima, jednak w przeciwieństwie do tamtej pozycji nie czułem potrzeby, by korzystać często z tej zdolności.
Hold on. Meet your god! Hey!
Na Xbox Series X Assassin's Creed Mirage prezentuje się naprawdę przyzwoicie. Tytuł działa dobrze i wygląda ładnie. Niektóre lokacje i momenty zapierają dech w piersi, a pędzenie na wielbłądzie przez kawałek pustyni jest po prostu bardzo klimatyczne. Voice acting i muzyka wypadają ok. Nie mam ani do jednego, ani drugiego większych zastrzeżeń. Może poza głosem mistrzyni naszego bohatera. W postać tę ponownie wciela się Shohreh Aghdashloo, znana m.in. z serialu The Expanse, która ma tak bardzo charakterystyczny głos, że wyciąga mnie to totalnie z odgrywanych przez nią roli. Nie wydaje mi się, żeby wiele osób było w podobnej sytuacji, ale przynajmniej mam powód do wspomnienia o jednym z najlepszych seriali science fiction ostatnich dekad. Czy Mirage to krok w dobrym kierunku? Jak dla mnie twórcy trafili z kilkoma ważnymi decyzjami, bo granie w Assassin's Creed Mirage jest po prostu przyjemniejsze. Pamiętam straszną frustrację przy Odyssey, gdy musiałem wykonywać nudne misje, żeby być odpowiednio silnym na trudniejsze wyzwania. Podobnie było przy trochę przekombinowanej Valhalli, gdzie jak na mój gust wszystkiego było za dużo. Mirage skupia się na głównym wątku, pozostawiając zadania poboczne i zbieranie ekwipunku osobom, które mają na to ochotę. Nawet drzewko rozwoju naszej postaci jest niezwykle skromne i nie ma w nim wielu przekombinowanych mocy. Na dodatek punkty rozwoju otrzymujemy za postępy w grze. Wszystko to bardzo mi pasuje i uważam, że zmiany wychodzą grze na dobre i są krokiem w lepszym kierunku. Odchodzę od Assassin's Creed Mirage całkiem zadowolony. To zarówno solidna gra, jak i niezła odsłona cyklu o mordercach działających w imię sprawiedliwości. Ukłon w stronę fanów starszych odsłon wyszedł całkiem nieźle i większy nacisk na skradanie się był dobrą decyzją. Wyrzucenie levelowania zdecydowanie wyszło rozgrywce na dobre, co bardzo doceniam. Jednak w dalszym ciągu to porcja tego, co jest nam serwowane od 2017 roku, z tym, że akcja rozgrywa się w innym miejscu. Osobiście mi to nie przeszkadza, ale nie wydaje mi się, by Assassin's Creed Mirage było w stanie przyciągnąć do siebie tych, którzy mieli już dosyć nowej wersji Assassin's Creed'a. Ja się jeszcze nie przejadłem, ale jestem ciekaw, czy przy kolejnej odsłonie serii twórcy wykorzystają jakieś lekcje z tego tytułu. Na pewno warto będzie się o tym przekonać. To już wszystko w tym materiale. Jeśli Ci się spodobał, to pamiętaj o komentarzu, lajku i subskrypcji. Trzymajcie się i do usłyszenia w następnych materiałach.